I witamy w dziesiątym dniu. Rafał, przywitaj się.
Hejka.
Rafał ostatnio, gdy był na wyprawie, gdy ja włączyłem mu serwer, a sam konwertowałem odcinki na mniejszy rozmiar, zdobył właśnie takie oto rzeczy. dwadzieścia jeden diamentów sobie właśnie weźmiemy. Zrobimy sobie z tego... Mam patyki? Mam patyki. Chcesz,
I właśnie jeszcze czternaście żelaza się przetopiło.
chcesz Rafał, miecz?
Na razie podziękuję.
No to... I tak musisz go wziąć, masz. Mhm, dobra. Miło było, nie?
Ale na razie oszczędzaj te diamenty.
No najpierw zużyjemy stare, nie? Zrobimy kilofa. To jest kilofa?
Może być.
Łopatę też robimy?
Nie, łopaty nie.
To ja sobie zrobię łopatę.
I może siekierę.
Tak. Masz? Mhm, dobra, spoko. Za tobą. A ty chcesz siekierę. No dobra, zdobyłeś tutaj, to sobie możesz mieć siekierę.
Tak.
Zasłużyłeś.
W sumie wolałbym zbroję, ale cóż.
Mm. Dobra, masz siekierę. Masz ją, nie?
Mam.
Dobra, mi to na razie wystarczy. Odłożymy diamencik. Dirta, po co tu dirta dawałeś? Ja wezmę kobla trochę. Czekaj, to te pierdołki tutaj pozostawiam.
Więc tak, dzisiaj zrobimy zupę grzybową.
Ho, ho.
Żebyśmy mogli się najeść.
A coś, żebyśmy mogli się napić?
A ty.
Aha.
<laughs>
Jakąś wódkę, nie? Strzały. No to strzały, nie ma strzału.
Chcesz zupę?
Nie, dzięki.
Twoja ulubiona.
Mhm. Tak, nowa, a już ulubiona. Ja idę kontynuować budowlę.
Tak. Chcesz drewno?
Oj, ale tu połatałeś. Nie, nie chcę drewna, nie chcę póki co. To jest nowy piesek? Nie mój.
Chodź ty. Chodź, palancie, chodź. <clears throat> A te drzewa posadziłeś jak... <clears throat> Ja bym zrobił coś zupełnie innego, ale...
No właśnie, zapalniczkę sobie zrobię.
Nie, bo to spalisz, to spalisz wszystkie drzewa. Dłużej posadziłeś. Po prostu twoim zadaniem teraz będzie je zniszczyć.
Pościnać.
Ojejku, znowu będziemy musieli okno niszczyć.
Co niszczyć?
To jest stały punkt programu chyba już.
Ale co?
Nic, nic. To tak jakbyśmy pochwalali niszczenie okien.
Po co okno niszczysz?
Jestem zły.
A tam czemu nie rozwalasz?
Bo nie, bo tak ma być. Ty idź, zbieraj surowce, ja będę wszystkim opowiadał. Jakieś tam historie.
Jak ja byłem dzieckiem.
No, to lepiej takich nie opowiadać, nie? Pies mi piszczy. Czyli tak to będzie. Tylko trzeba odpowiednio dużo materiałów nazbierać. I to już wy zadecydujecie, czy w let's playach mamy to zbierać, czy, czy tak po prostu sami, a będziemy kręcić dopiero jak będziemy budować. To już musicie wy napisać, jak chcecie. Dobra. <coughs> Oj, choroba to mnie złapała. Będę się smarkał do woli. Nie, tak nie może być. No, zapomniałem o tym. O drewnienku.
O, dobra, to... Aha, tak myślałem, że... Tu... Nie gadaj, że już się nocka zbliża. Mm. Tutaj zrobię jeszcze inne schody i to będzie taki, powiedzmy, wieżowiec czy coś. Yy, widzieliście na moim starym serwerze, jak to tam wyglądało. Spróbujemy wybudować do tego poziomu, gdzie już się nie da budować. Yy, tu będą drzwi podwójne. Tu tych drzew nie będzie. Kaczka won. Drzewo won. Rafał won. I to tak będzie w sumie. Już się ściemnia. Tak trochę niedobrze. Co to się pali?
Drzewo się pali.
Ty to podpalasz?
No.
Tylko wiesz, że te inne też się spalą. A nie, bo chyba już jest ten wprowadzony te ograniczenia rozprowadzania się ognia.
Nie wiem, nie słyszałem.
Że on się tylko rozprowadza do jakiegoś tam <coughs> czasu. O!
Co, Creeper?
No w domu.
Zabiłeś mnie.
Nie. Jaki? Mm.
Miałem laga.
Ja się... Eee, mamo.
Moje diamentowe rzeczy.
Ja pieprzę, oświetlam to wszystko, bo... Tak, na pewno tu. Cholera. Tutaj też damy. Może trochę wyżej.
Nie ma moich diamentowych rzeczy.
No jak?
Nie ma.
<coughs> Chodź tu, Spidermanie. A, boisz się.
Yes, it's my mobile phone. Dobra.
Ja bym poszedł już spać.
Idziemy do łóżka.
No, tylko czekaj, zobacz, jak mnie bije.
Mój posłuszny pies mnie broni. Dobra, idziemy spać.
Moje diamentowe rzeczy.
Aha, twoje diamentowe rzeczy, masz miecz.
A siekiera i kilof?
A to nie wiem, jakąś zupę masz swoją. Siekierę i kilof mam swój.
Idziemy spać.
To twoje rzeczy poszły się. Dobranoc.